Siedem dni bez żadnego ekranu. Żadnego telefonu, żadnej kamery, żadnego telewizora, żadnego komputera. Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Dziś miałem nie jechać do biura, ale przyjechałem do biura, bo przygotowujemy ostatnie mm, dociągnięcia do jutrzejszej akcji. Jeżeli to oglądasz, to pewnie dzisiejszej akcji Twórcy Dzieciom, gdzie zachęcamy ludzi do wpłaty pieniędzy na hospicja, na dzieci, a tym samym dajemy tym ludziom, którzy wpłacą, dużo rzeczy. I wpłata nie przychodzi przez nas, ale przychodzi przez inne osoby. Więc e, szczegóły pewnie dzisiaj w ciągu dnia, jeżeli to oglądasz dzisiaj, a jak nie, to kiedyś. <laughs> Ach, te życie oglądając internety, nie wiadomo kto kiedy i co mówi. Za chwileczkę przed nami nowy rok, więc ja już powoli się przygotowuję. Taki czas już, już wyciszenia, planowania. Też już powoli zamykamy wszystkie procesy w naszych firmach. Właśnie teraz mamy tą akcję Twórcy Dzieciom, e, którą właśnie tutaj pokazuję, która będzie pewnie już pod wideo. Jest informacja o tym, dosłownie powiem parę chwil, ale ogólnie idea jest taka, że mamy człowieka, ciebie, albo mnie, albo kogoś innego i ta osoba wpłaca na hospicja dla dzieci minimum pięćdziesiąt złotych, taki zrobiliśmy minimum, bo gdy są płatności, czasami było tak w tamtym roku pięć złotych, to potem to był większy problem i dla nas, i dla hospicjów, więc pięćdziesiąt złotych ustawiliśmy minimum. Potem, jeżeli ktoś to opłaci i napisze do nas, i potem my dajemy dostęp do materiałów przygotowanych przez twórców. W tamtym roku były tylko materiały od Mirka i Akademii. W tym roku mamy wielu partnerów. Zielone Koktajle, S M Power, Wzlot, Akademia Muzyki, Szkoła Pianina i wiele innych wspaniałych partnerów. Każdy z partnerów przygotował różnego rodzaju materiały. Niektórzy jedną lekcję, niektórzy dużo lekcji, niektórzy inne elementy. I też mamy część związaną z kwestiami I T dla osób, które chcą się czegoś nauczyć, na przykład Wow School, programowanie dla dzieci, Szkoła Chmury, Excellent Work, Excel i wiele innych rzeczy. I to, co trzeba zrobić, to trzeba wpłacić na hospicjum. Tu jest lista hospicjów, na które można wpłacić. Wystarczy wybrać te, które jest w swoim mieście. Podzielić się informacją w social mediach, jeżeli ktoś ma ochotę otrzymać dostęp, bo chcemy, żeby o tej akcji dowiedziało się więcej osób. I potem wysłać informację w formularzu. Tu klikamy albo tu klikamy i odbieramy dostęp do wszystkich materiałów. I to tyle. I to jest, co jest bardzo ważne, bo w tamtym roku też dodawaliśmy do specjalnej listy mailowej. W tym roku nawet nie dodajemy do listy mailowej, po prostu nie ma. Dodajemy, mamy dostęp do materiałów w naszym portalu. I to w sumie tyle. Jeżeli masz możliwość, to zapraszam do akcji. Jeżeli masz możliwość, to zachęcam do podzielenia się tą akcją ze swoimi znajomymi czy w social media, będzie nam bardzo miło.
Zbieramy na hospicja dla dzieci. I to w sumie tyle. Dzisiaj jest też dobry dzień, żeby troszeczkę podsumować rok tak w przyspieszonym tempie i potem ruszymy z kolejnymi podsumowaniami, planowaniami, pokażę też wiele innych rzeczy. Więc zaczęliśmy nasz rok na Maderze. Co roku wyjeżdżamy do ciepłych krajów, natomiast w następnym roku nie wyjeżdżamy, bo nie ma jak, więc spędziliśmy super czas z rodziną. Też robiliśmy jakieś promocje naszych produktów, natomiast wtedy też odkryłem TikToka. Już nie używam TikToka, ale używałem TikToka. O, sobie chillowaliśmy z rodzinką w ciepłych krajach. Też uszkodziłem stopę, natomiast mało interesujące. Poznałem też Andrzeja, czyli poznałem, spotkałem Andrzeja w Portugalii, przesiedliśmy się w pewnym mieście. No i zaczęliśmy nasz kolejny rok, małe nasze stare biuro, w którym zaczęliśmy pracować. Jak widać, spotkania z ciekawymi postaciami były w tym roku. Też dosłownie przed tymi kwestiami wirusa udało nam się zrobić konferencję z Rafałem Mazurem i Marcinem Osmanem, która bardzo fajnie wyszła i dosłownie potem pojawił się lockdown, nie wiadomo było, co się dzieje, więc wszyscy w domach, stres i inne rzeczy, maszyny treningowe. Natomiast wszystko miało swoje plusy, bo byliśmy w domu, mogliśmy troszeczkę więcej czasu spędzić z rodziną, co było przynajmniej takim plusem. Przeprowadziliśmy się też do większego biura z naszą firmą, bo potrzebowaliśmy studio nagraniowego, więc też powstało studio nagraniowe. No i oczywiście budowaliśmy innego rodzaju produkty i rzeczy w naszej firmie. O, pojawił się Kamil Kozieł. Też oczywiście znowu więcej rodziny. Tutaj scena, gdzie z tatą palimy cygaro. Był też wyjazd w tej takiej przerwie między lockdownami. Byliśmy w Białowieży z Maciejem i z Andrzejem. Pojawił się też Tomek Grande, Diamante, z którym robiliśmy nasze rozwiązania. Tu też nasz zespół, część osób przyjechała do Warszawy, teraz już rzadziej przyjeżdżamy, znowu jest zamknięte. Odwiedziła nas też Marta i Rafał, ale chyba jedną z takich rzeczy, która mi najbardziej została w głowie, to było to, czyli miałem siedmiodniowe, siedem dni bez żadnego ekranu, żadnego telefonu, żadnej kamery, żadnego telewizora, żadnego komputera. Okazało się, że to jest bardzo ciekawe przeżycie. Na początku było trudno, a później było łatwiej. Mieszkaliśmy w takim ciekawym domu. O właśnie, jest tutaj ten domek, wynajęliśmy go i sobie tam żyliśmy. Potem mieliśmy mały epizod z Maciejem. Maciej dołączył jako twórca w fabryce kursów. Jak widać, kolejne spotkania. Dużo na Instagramie rzeczy biznesowych. To był też czas, gdzie pożegnałem się z CrossFitem, bo już za niedługo będę miał operację, a czy za niedługo od tego zdjęcia. Więc ostatnie ćwiczenia, robienie masy, no i potem już niestety z tego powodu, że nie mogę za bardzo się wysilać, nie udało się już dalej ćwiczyć. Nowe ciekawe osoby się pojawiały w firmie, to jest Krzysztof Czeczot, którego zaprosił Kamil do projektu. Tu mamy profesora Zielonkę, który był też wczoraj. Tu mamy pana Tadeusza Gauera, trenera gwiazd, który też ciągle nad czymś ciekawym kminimy. I tutaj też ciekawe spotkanie, które było zaczątkiem tego, że zaczęliśmy pracować. Zosia Masia nam pomaga rozbudowywać portal Jak Nie Umrzeć, aby ludzie żyli dłużej. No i oczywiście, jak widać, praca, wyjazdy, praca, wyjazdy, bo znowu staraliśmy się spędzać troszeczkę więcej czasu w lato w rodzinnych stronach. E, tutaj syn nad rzeką chodzący po drzewie. Pojawiła się też współpraca z Michałem Trendowskim, jeżeli chodzi o kwestię szkoły finansów. Miałem przyjemność też być w przygodach przedsiębiorców. Adrian, Bartek Popiel, bardzo fajni ludzie, sympatyczni. No i tak to, powoli dążymy do tego naszego końca roku. E, tutaj pojawił się nasz nowy C E O, Michał Jaworski. To też była chwila, gdzie wróciłem do vloga, ale dosłownie na chwilę i potem znowu odstawiłem. A teraz jedziemy do rocznego vlogowania. Białowieża oczywiście już od czasu, gdy poznałem swoją żonę, to już jeździliśmy do Białowieży i praktycznie co roku staramy się tam być. Mieliśmy też pierwszy wyjazd integracyjny naszej firmie. Było bardzo fajnie. Było bardzo fajnie. No i od słowa do słowa dochodzimy do tych czasów, bo między, między tymi zdjęciami nie robiłem za dużo publikacji, bo właśnie miałem operację, która w sumie dużo mi popsuła w tym roku. Znaczy musiałem ją zrobić, bo nie mogłem czekać za bardzo, więc została mi tutaj zrobiona taka szczerba, <laughs> którą mam cały czas i będę miał jeszcze dużo czasu, natomiast ile stresu z tego było, to szok. Natomiast jakoś to się wszystko trzymało. No i tyle. I wracamy do dnia dzisiejszego, w którym jesteśmy. Zabrakło mi takich przygód w tym roku, bo w tamtym roku też mieliśmy wyjazdy po Europie i różne też po prostu ta cała sytuacja, która się działa, zatrzymała to i te wszystkie połączenia tego stresu związanego właśnie z operacją i z tym, co się dzieje na zewnątrz, to były takie rzeczy, które się kumulowały niestety i nawet jak na zewnątrz starałem się zachowywać zimną krew, to wewnątrz to wszystko się jakoś kotłowało i sporo razy było tak, że po prostu budziłem z rana zestresowany i wiem, co będzie, ale tak naprawdę ciągle wszystko fajnie działa i mam też poduszki finansowe i tak dalej, więc ten wirus mnie za bardzo nie ruszył, mnie ani moich firm, ale e, to nie zmienia faktu, że każdy z nas to jakoś przeżywał e, w ten sposób i kurczę, no zabrakło mi tych podróży. Mam nadzieję, że następny rok będzie pod tym względem troszeczkę lepszy, że będzie troszeczkę więcej, powiedzmy to, przygody. O, przygoda jest dobrym e, tematem. Tak więc to tyle. Daj znać w komentarzu, czego Ci najbardziej brakowało w tym roku e, i co myślisz o akcji Twórcy Dzieciom. Będzie mi bardzo miło, a jeżeli się podzielisz tą informacją ze swoimi znajomymi, będzie mi jeszcze milej. E, ogólnie jest milusio. <laughs> Tak więc dziękuję bardzo e, za wszystko i do zobaczenia jutro. Pa!